Cześć młode asy parkietu, witajcie. Mamy weekendzik, a skoro tak, zapraszam Was na sobotę z trenerem Majkiem. Nasz wakacyjny W O D ma bardzo prostą strukturę. Co sto dwadzieścia sekund wykonujecie pięć pompek, następnie dziesięć brzuszków w wersji Butterfly Sit-Ups oraz piętnaście przysiadów. Wymienione przeze mnie trzydzieści powtórzeń starać się wykonać jak najszybciej, ale koniecznie w pełnym zakresie ruchu i nie tracąc nic na jakości ich wykonania. Pozostały czas do upływu pełnych stu dwudziestu sekund wykorzystujecie na odpoczynek. Następnie wszystkie ćwiczenia powtarzacie po raz drugi, czyli pięć pompek, dziesięć brzuszków, piętnaście przysiadów i znowu odpoczywacie do upływu pełnych dwóch minut. Im szybciej wykonacie zatem wszystkie powtórzenia, tym więcej czasu pozostanie Wam na odpoczynek. Po odpoczynku przystępujecie do wykonania kolejnej rundy i tak dalej, i tak dalej. Do wykonania macie w sumie piętnaście rund. Cały wakacyjny W O D po rozgrzewce wyglądać będzie następująco. W ciągu trzydziestu minut do wykonania macie piętnaście studwudziestosekundowych rund. Każda runda to pięć pompek, dziesięć brzuszków i piętnaście przysiadów. Dziękuję za wspólny trening i życzę Wam udanych i bezpiecznych wakacji. Młode asy parkietów, trzymajcie się zdrowo. Cześć!